Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj o tym, co jest potrzebne na początek, żeby zacząć przygodę. Jaki drobny osprzęt, oczywiście oprócz uli czy ramek z węzą. Słuchajcie, warto mieć taką smiotkę pszczelarską, dłuto pszczelarskie. To jest po prostu, bez tego nie podchodzę do ula. Bardzo fajnie jest nabyć sobie taką rojnicę. To jest takie pudełko, które Wam się przyda w momencie, jak pójdzie Wam rójka i trzeba będzie ją łapać gdzieś na drzewie. No to do niej można strzepnąć pszczoły, aczkolwiek doskonale nadaje się do tego pudełko zwykłe tekturowe. Dalej skrzynka transportowa. Ja rojnicę i skrzynkę transportową wykorzystuję sobie do takiej codziennej, do codziennych przeglądów, opieki nad ulami. Po prostu kładę sobie to z boku ula i tam przekładam ramki, gdy robię przegląd. Oczywiście warto kupić podkurzacz pszczelarski i do tego to są takie sprasowane trociny. Te nie muszą być kupne, możecie to sobie po prostu znaleźć gdzieś w lesie, ale musicie mieć pewność, jakieś spróchniałe drewno, ale musicie mieć pewność, że to nie jest drewno smolne, że to jest drewno liściaste, znaczy z drzewa liściastego. I czymś takim możecie to podkurzać. Oczywiście, żeby to podpalić, najlepiej stosować taki palnik gazowy. Tym wrzuca się kawałek do podkurzacza takiego drewna i w tym podkurzaczu odpalamy sobie to palnikiem. No i oczywiście bardzo ważną rzeczą jest ubranie pszczelarza, czyli mamy rękawice specjalnie długie takie, prawda, bo ta pszczółka lubi się wcisnąć wszędzie po prostu. I ubranie pszczelarskie. Może być ubranie takie, że oddzielnie jest bluza, oddzielnie spodnie. A może być też ubranie takie, które po prostu jest jakby w całości taki kombinezon pszczelarski. Trzeba zwrócić uwagę na to, oczywiście kupując, możecie iść w zwykłych dresach, jak najbardziej, ale trzeba zwrócić uwagę na to, żeby były ściągacze na dole. Pszczoły uwielbiają wciskać się w jakieś szpary. Mnie się zdarzyło, idąc w normalnych spodniach, że ta pszczółka sobie weszła mi gdzieś pod nogawkę i tam mnie dziabnęła.
No i z grubsza to są chyba takie najważniejsze rzeczy, które przychodzą mi do głowy, od których trzeba zacząć przygodę. Potem oczywiście dojdą, jak już będzie miodobranie, dojdą takie rzeczy jak jakieś wirówki, jakieś odsklepiacze, jakieś stoły do odsklepiania, wiadra i tak dalej, i tak dalej. Cała masa innych spraw, ale to są rzeczy podstawowe. No i tyle na obecną chwilę.